Cześć! Dzisiaj pokażę Ci dwa praktyczne workflowy z n8n, które wyciąłem z większego procesu, jaki zlecił nam klient do zautomatyzowania w Dokodu. Oczywiście wszystkie dane klienta zostały usunięte. Chodzi mi o to, żeby pokazać Ci realne wykorzystanie nowości, która pojawiła się w n8n stosunkowo niedawno. Mowa o DataTables. To jest taka funkcja, która pozwala zarządzać danymi bez konieczności wykorzystywania zewnętrznych baz danych czy integracji, takich jak Notion albo Google Sheets. I muszę przyznać, że jest to ogromne ułatwienie, bo teraz mogę przechowywać i obrabiać dane bez wychodzenia z n8n, a do tego to rozwiązanie jest w pełni zgodne z RODO. W praktyce oznacza to, że nie muszę wypychać wrażliwych danych na zewnątrz. Wszystko zostaje po prostu w moim środowisku, co daje mi dużą kontrolę i spokój. Dlatego właśnie warto regularnie aktualizować n8n, bo nowe funkcje takie jak DataTables realnie zmieniają sposób pracy, no i pozwalają usprawniać Twoje procesy. A skoro już mowa o automatyzacjach, w Dokodu ruszyły zapisy na zupełnie nowy kurs. Są to warsztaty z n8n i z AI. Automatyzacja procesów w jeden dzień. Po tym dniu wyjdziesz z działającymi automatami, poukładanymi danymi, pewnością, że kluczowe procesy dzieją się same, no i w pełni legalnie. Link do warsztatów znajdziesz w opisie pod tym filmem. A teraz po małej wstawce od sponsora tego odcinka przejdźmy do konkretów i zobaczmy, jak DataTables może usprawnić Twoją codzienną pracę w n8n. Tak jak wspomniałem, sponsorem dzisiejszego odcinka jest Hostinger, który zadba o to, żeby Twoje środowisko było zawsze aktualne, szybkie i bezpieczne. Abyś Ty mógł się skupić na tym, co naprawdę ważne, czyli na automatyzacjach. Myślę, że firmy Hostinger nie muszę Wam przedstawiać, bo już na tym kanale raz wystąpiła. Natomiast dla osób, które jeszcze o niej nie słyszały, to mogę powiedzieć, że Hostinger jest jedną z największych firm hostingowych na świecie, działa globalnie, obsługuje ludzi z ponad 100 krajów. No i to, co nas najbardziej będzie interesowało tutaj, to są serwery VPS, które udostępniają, czyli Virtual Private Server, które mają taki feature, który nam się bardzo spodoba, a mianowicie instalacja n8n za pomocą jednego kliknięcia. Wybierając usługę, jaką jest serwer VPS, można skorzystać z bardzo szybkich serwerów, które dodatkowo działają na dyskach SSD i tutaj jest najpopularniejszy serwer KVM2. Co on takiego daje? Daje nam dwa rdzenie, 8 GB pamięci RAM, 100 GB przestrzeni na dysku NVMe, czyli na tych najbardziej szybkich dyskach i 8 TB przepustowości. Dodatkowo w tej chwili trwa promocja, więc macie 61% zniżki, a z moim kodem, który w tym momencie wyświetla się na ekranie, dostaniecie jeszcze kolejną zniżkę. Więc zakładając, że chciałbym skorzystać z takiego serwera, klikam sobie tutaj na wybierz plan, no i zależnie od tego, na jaki okres wybiorę ten serwer, będę musiał zapłacić odpowiednią opłatę. Ale ważne jest to, że ta zniżka, którą tutaj proponują, najbardziej opłaca się w ramach tego okresu dwuletniego. Jeżeli dodatkowo klikniesz w przycisk posiadasz kod rabatowy i wpiszesz kod KACPER10, no to wówczas ta opłata jeszcze się obniży. Dzięki temu też wspierasz mój kanał, więc bardzo serdecznie zachęcam do tego, żeby korzystać z tych usług.
Używać tutaj kodu rabatowego KACPER10 i zaraz pokażę Ci, jak taki serwer skonfigurować. No i słowo się rzekło, zostałem posiadaczem serwera wirtualnego i chciałem razem z Wami przeprowadzić tę instalację, czyli ja tutaj klikam sobie na Setup. Chwilę muszę zaczekać. Wybieram sobie to położenie, niech to będą Niemcy. Robię Next. I tak jak wspominałem, podczas instalacji od razu mogę wybrać sobie Application i wskazać, że interesuje mnie n8n. Gdzie on tutaj jest? Show more. Tych opcji, jak widać, tutaj jest bardzo dużo. Ja już tu byłem. O, nawet jest Ollama, jest Docker, super. Więc wybieram ten n8n ze 100 workflowami, robię select. No i sprawdzamy, o co nas pytają. Przede wszystkim root password. OK, tutaj myślę, że nie będę opowiadał Wam, jakie to hasło. Dobra, hasło mam, no ale wielkim plusem jest też to, że można od razu dodać SSH key. Robimy next. Jest to serwer wirtualny, więc dostaniemy od razu do niego dostęp też jako na roota. Będziemy mogli zalogować się do konsoli, więc super. O, super opcja zabezpieczająca dotycząca malware scanner. Bardzo się cieszę. Robię finish setup. No i jak widać, teraz będę musiał zrobić pewnie małe cięcie, bo chwilę to będzie trwało, aż mój serwer wirtualny będzie w pełni gotowy. Ale to, co jest wygodne, to jest też fakt, że tutaj mówią, że możemy zamknąć tę stronę, dostaniemy po prostu maila, kiedy nasz serwer będzie gotowy. Więc ja robię cięcie, idę po kawkę i widzimy się za chwilę. Kawka jednak nie była potrzebna, nie zdążyłem nawet przemontować kawałka odcinka, który właśnie dla Was nagrywam, a już dostałem komunikat well done, you are ready. Bardzo się z tego powodu cieszę. Mam też tutaj dostęp do mojego serwera, jest informacja o adresie IP, o nazwie użytkownika, oczywiście jest to root, no ale to, co nas najbardziej interesuje, to jest ten wspomniany n8n i jego instalacja. No to zobaczmy, jak to będzie dalej wyglądało. Kliknąłem sobie na Manage VPS, no i tutaj ankieta, na razie ją sobie skipniemy. Widzę, że serwer działa i dodatkowo u góry mam informację o tym, że moja aplikacja też jest dostępna. Kliknę sobie więc na Manage App i od razu dostaję klasycznie możliwość skonfigurowania mojego n8n-a, więc też przez ten proces mogę razem z Wami przejść. Nie chcę dostawać żadnych aktualizacji, robię Next i jestem w n8n. Mam też obiecane wcześniej 100 workflowów, więc bardzo z tego powodu się cieszę. Myślę, że będę z tego serwera korzystał dla siebie, po prostu na własne potrzeby, bo wygląda to bardzo sympatycznie. To może na początek porozmawiajmy o tym, gdzie w ogóle znajdziemy tę zakładkę DataTables. Jak na tym samym ekranie, na którym mamy Workflows, obok jest Credentials, Executions i właśnie DataTables. Ja tutaj na dzisiaj przygotowałem trzy proste bazy danych. Jak widzisz, nie mają one zbyt wielu kolumn. Jeżeli kliknę sobie w dowolną z nich, to zobaczę, że mam możliwość tworzenia takich bardzo prostych tabel.
No i tu na przykład mam name, price, created at i updated at. Te pola created at i updated at, one tworzą się samoczynnie, po prostu są tutaj dostępne. Natomiast name i price to są dwie kolumny, które sobie dodałem. Jeżeli chcemy dodać nową kolumnę, to albo klikamy sobie tutaj na plusik, albo z góry wybieramy add column, wprowadzamy sobie jakąś nazwę, no i możemy wybrać jeden z podstawowych typów. Pan, który przedstawiał mi to rozwiązanie ze strony n8na, powiedział, że tak naprawdę jeżeli nie wiadomo, co wybrać, to zawsze wtedy możemy skupić się na stringu. Natomiast myślę, że logika nakazuje korzystać z odpowiednich typów, czyli string to jest tekst, number to są jakieś cyfry, liczby, boolean to jest wartość logiczna, prawda lub fałsz, czyli na przykład czy informacja jest opublikowana, czy nie jest, no i datetime to jest data i czas. No i ja sobie stworzyłem w ten sposób takie, jak widzieliście przed chwilą, trzy tabelki. Jedna to jest products, druga to jest extras, no i trzecia z tabel to jest, przepraszam, nie products, tylko shopping list. No i od tej ostatniej sobie teraz zaczniemy, no bo przygotowałem workflow, który będzie służył do tego, żeby zarządzać listą zamówień czy listą rzeczy, które muszę kupić w sklepie. No i skoro nasze tabele mamy już przygotowane, to znaczy, że możemy sobie stworzyć pierwszy workflow. Ja na chwilę obecną workflow już mam stworzone, zaraz je zaprezentuję, ale zanim przejdziemy do takiej gotowej prezentacji, chciałem pokazać, jak z tego narzędzia skorzystać. Więc dla przykładu mam stworzony pierwszy trigger, klikam sobie na plusik, no i tutaj w wyszukiwarce wpisuję data, to wystarczy i dostanę pierwszą z opcji Data Table. Ta opcja pozwala mi na wykonanie określonych akcji. Jak widzisz, tak naprawdę mamy tutaj całego CRUDa. Mamy create, możemy dodać nowy wiersz, możemy usunąć wiersz, możemy pobrać wiersz, no i tak naprawdę wszystko tutaj jest dostępne. Załóżmy, że na początek chcielibyśmy dodać sobie nowy wiersz. No to wykonam insert row, no i muszę mu wskazać, do jakiej tabeli tak naprawdę będę chciał ten wiersz dodać. Więc w Data Table klikam sobie tutaj na listę rozwijaną, wybieram na przykład Shopping List, no i muszę mu wskazać name, quantity i price. Name to może być jakiś szczypiorek, 3 sztuki, nie mam pojęcia, ile szczypiorek kosztuje, ale niech będzie 4 zł. Robię execute step, no i w tym momencie ten step się wykonał, czyli szczypiorek na liście produktów do kupienia powinien się pojawić. Sprawdźmy to. W tym celu otwieram sobie shopping list, no i widzę, że faktycznie mam już do kupienia pomidory i szczypiorek, mam quantity i price w poprawnych kolumnach zapisane.
Ok, mogę sobie zatem ten insert row wymienić na coś innego, na przykład na pobranie wszystkich produktów, bo załóżmy chciałbym je wypisać, coś zautomatyzować, coś tam z tym dalej zrobić. Stąd też operation zmieniam sobie na get. I wtedy jak zmienimy sobie operation na get, to też zostanie nam data table jako shopping list. No i tu must match. Mamy taką możliwość, żeby wybrać albo any condition, albo all conditions. Jeżeli wybierzemy any condition, to wówczas będzie dopasowanie do dowolnego z warunków, a jeżeli all, to będziemy musieli mieć dopasowanie do wszystkich. No i w ramach conditions mamy takie zapytania, jakie być może znacie z baz danych czy z Excelowych filtrów, czyli na przykład price is greater than, czyli cena jest większa niż 1. Jeżeli teraz zrobię execute step, to dostanę dokładnie takie wartości, dla których właśnie ta cena jest większa niż 1. I tutaj możemy te warunki sobie dodawać. Na przykład mógłbym jeszcze napisać, że quantity równa się 3, czy też może zróbmy tak, żeby quantity było równe 3 i cena była większa niż 3, niż 3,50, czyli price większe niż 3,50. No i dodatkowo quantity większe niż 3. I teraz na chwilę obecną napisałem must match all conditions, więc jeżeli zrobię execute step, aha, to nie dostanę nic, muszę wybrać greater than or equal. O, i wtedy dostanę tylko i wyłącznie szczypiorek, no bo musi dopasowane to być do wszystkich wymagań. Jeżeli wybiorę any condition, no to dostanę 2, no bo zarówno pomidory, jak i szczypiorek tutaj pasują do tych wymagań. Na dole jest też taka opcja jak określenie ilości. Domyślnie jest to, możemy wskazać sobie limit na 50 sztuk, a możemy zaznaczyć return all, wtedy nie musimy podawać żadnej wartości, on nam po prostu zwróci wszystkie dane. No i tak możemy sobie z tymi danymi pracować. Dodatkowo mamy też możliwość wybrania tutaj opcji delete, czyli usuń. Możemy sprawdzić, czy wiersz istnieje, czy wiersz nie istnieje. Jest tych danych tutaj trochę. Myślę, że opisy, które są na dole, bardzo ładnie ten temat oddają. I bardzo ważna sprawa jest też taka, że w momencie, w którym wybierzemy sobie na przykład jakiś filtr, czyli na przykład ten sobie filtr usunę i tutaj value sobie usunę, to tu, kiedy będę pracował z AI-em, będę mógł mu wskazać taki przycisk, który będzie mówił o tym, że pozwól AI-owi zgadnąć, co tak naprawdę jest do zrobienia, jaka wartość ma być tutaj wpisana. To co? Myślę, że takie podstawowe przypadki mamy za sobą. Możemy przejść do troszeczkę bardziej rozbudowanych. Zobacz, tu jest taki trochę bardziej skomplikowany przykład, w którym to stworzyłem sobie asystenta zakupowego. Taki mini projekt, który pozwala mi zarządzać listą zakupów. Co tutaj się dzieje? Tak naprawdę na dzień dobry Odbieram sobie tylko i wyłącznie wiadomość. Jeżeli chodzi o ten trigger, to nic tutaj ciekawego nie ma, zupełny standard. Następnie tworzę sobie AI Agenta. Jeżeli chcesz zobaczyć podstawy pracy z agentami, to koniecznie obejrzyj teraz film, który znajduje się w karcie na górze. Co ten agent potrafi? Przede wszystkim ten agent odbiera po prostu tę wiadomość, która została przekazana przez użytkownika, no i ma przypisane takie następujące rzeczy jak chat model, memory i tool. Jeżeli chodzi o chat model, to ja sobie przypisałem tutaj model 4.1 mini, wychodzi najtaniej, do takich testów w zupełności wystarcza. W memory nie ma niczego specjalnego, jedynie jest określona sesja jako ten session ID, no i określiłem context window length na 5. Dużo ciekawiej będzie się działo, jeżeli chodzi o te nasze narzędzia. No bo tak naprawdę każde z tych poleceń, które pokazałem Ci przed chwilą w tym takim wstępie, tutaj też może być podpięte jako narzędzie dla naszego agenta. No i na przykład mój agent ma możliwość pobierania danych z DataTable. No i ja sobie określiłem, że chciałbym, żeby ten agent, ten opis tego narzędzia był ustalany dynamicznie. Resourcem jest mój wiersz, no bo to jedyna opcja. Chcę pobierać dane. No i tutaj w momencie, w którym określam sobie, skąd te dane mają być pobierane, no to właśnie określam, że jest to shopping list. I tu zwróć uwagę, nie określiłem żadnych warunków. Jedyne, co określiłem, to to, że wszystko ma być określone przez model. Tak wygląda mój get. Następnie mam insert. Insert, czyli coś, co będzie dodawało mi nowy element do listy zakupów. No i w ramach tego inserta ja sobie określiłem też opis automatycznie. W ostatnim przykładzie, który Ci pokażę, musiałem te rzeczy poopisywać, więc zobaczysz tam troszeczkę więcej tego kodu. Następnie jest resource to row, insert do shopping list. No i chciałem określić każdą z kolumn manualnie, natomiast w każdej z kolumn wpisałem, że ma model zdecydować, co w tym miejscu wstawić. I model będzie wiedział, że jeżeli piszę o jakiejś nazwie, to wówczas ma to wstawić w name, jeżeli piszę o jakiejś ilości, to w quantity, natomiast jeżeli o cenie, no to w cenę. Jeżeli by się okazało, że nazwy tych pól nie byłyby zbyt oczywiste, no to wtedy warto sobie kliknąć Add a Description i mu powiedzieć, jakie wartości dokładnie mają być wpisywane do tych nazw. I wtedy to właśnie model będzie się domyślał, co tak naprawdę w daną kolumnę mamy wpisać. Update row wygląda bardzo podobnie, natomiast tutaj już, tak jak wspominałem, trochę musiałem sobie opisać. Czyli tool description, update the row in table by given name. I to jest bardzo ważne, ponieważ on miał problem i nie wiedział, w jaki sposób ma być zbudowany warunek dla tej aktualizacji. No i kiedy mu napisałem, że to ma się dziać tylko i wyłącznie po nazwie, to już sobie z tym poradził, bo wiedział, że z prompta, czy też z polecenia przekazanego przez czat ma wyłuskać tę nazwę, no i później tę nazwę ma wkleić. Gdzie wkleić? Już pokazuję tutaj do kolumny name, która ma się równać temu, co zostanie wskazane przez model. No i this is the given name of the product. I tylko dlatego ten update mi zadziałał. Zaraz zresztą mam nadzieję, że uda mi się z powodzeniem pokazać Ci też, jak to funkcjonuje. No i ostatnia rzecz to jest delete, czyli analogicznie też delete the row in the table by given name, shopping list, no i tak samo też jest opis. I co? Możemy to sobie przetestować, czyli open chat. Ja tutaj ten czat sobie przesunę trochę wyżej, może trochę go jeszcze powiększę. No i go zapytam, jakie produkty masz na liście. Jak pamiętacie, pracowaliśmy z tym przed chwilą. Mieliśmy tam koperek i pomidory, <laughs> szczypiorek i pomidory. No i faktycznie tak też się tutaj stało. Zobacz, automatycznie agent wiedział, że ma zostać wywołany model. Musiał być wywołany, bo musiał zinterpretować moją prośbę. Musiał też później pobrać sobie odpowiednie informacje. No i wykonał get rows in data table, czyli wiedział, z jakiego narzędzia ma skorzystać. Ja mu teraz powiem, że do tego chcę mieć jeszcze chleb za 5 zł, czyli zapomniałem, że mam też kupić chleb. Wystarczy mi jeden za 5 zł. Wywołuję to. Znowu tutaj agent myśli, myśli, myśli. No i wykonał insert row in data table. No i powiedział mi, dodałem chleb do listy zakupów, ilość 1, cena 5 zł. Czy chcesz jeszcze coś zmienić lub sprawdzić na liście? Pokaż mi listę produktów. No i po chwili, jak sobie pomyśli, to znowu mi odpowie i chleb się na tej liście pojawi. Kolejna taka zaleta tego rozwiązania jest też taka, że to działa bardzo, bardzo szybko. Skoro nie musimy pytać żadnej zewnętrznej usługi, no to tak naprawdę tutaj mamy tę wielką korzyść, że nie musimy tak naprawdę na nic czekać. No i załóżmy, że kupiłem chleb, no i chcę napisać, sprawdziłem cenę chleba, to jednak będzie 6 zł i 50 groszy. Wysyłam mu to w ten sposób. Wcześniej tego nie testowałem. Zobaczymy, czy to pójdzie. Och, widzę, że update mu się tutaj zepsuł. Niestety, no, zauważyłem, że nie wiem, czy to jest kwestia bety, czy być może coś tutaj zrobiłem źle, ale czasem zdarza się, że te wartości nie idą za dobrze. No i właśnie najczęściej dostawałem ten błąd, czyli validate error with data store request unknown column name i tutaj on ma problem z tą wartością, pomimo tego, że ja sobie tutaj określiłem, że moją wartością jest name i ma być to w ten sposób. A spróbuję zrobić inaczej. Ach, cenę chleba. Może spróbujmy napisać tak. Chleb kosztuje 6 zł i 50 groszy. Możliwe, że problem jest nie w update'cie. No niestety, problem jest w update'cie. Liczyłem na to, że z chleba jest problem, że on nie potrafi sobie tego odmienić. No ale jak widać, Tutaj też nie poszło to za dobrze. No to cóż, spróbujmy usunąć chleb. W takim razie usuń chleb z tabeli. Zobaczymy, czy z usunięciem sobie poradzi. Tak, usunięcie poszło. No i raz jeszcze pokaż mi listę produktów. Chleb jeszcze nie został usunięty. Chcesz, żebym go teraz usunął? Tak, usuń go i pokaż mi listę po usunięciu. Więc zaraz sobie to sprawdzimy, ale widzę, że delete poszedł fantastycznie. Potem pobrał get rows in data table, więc faktycznie dostaję pomidory i szczypiorek. Czyli tak naprawdę to, co mógłbym teraz zrobić, to wejść sobie do bazy danych i zobaczyć, czy faktycznie pomidory i szczypiorek tutaj się znajdują, ale żeby nie było, że ktoś będzie podejrzewał, że tak naprawdę te operacje są tylko w pamięci, to pomidory też jednak usuń. I wówczas, kiedy przejdę sobie do tych moich danych, no to powinienem zobaczyć tylko i wyłącznie na liście szczypiorek. Sprawdźmy to. O, i jak widać, szczypiorek został tylko i wyłącznie na liście. To co? Możemy przejść sobie do kolejnego przykładu. I kolejny przykład pracuje na dwóch tabelach. Pierwszą z tabel są produkty i tutaj zwróćcie uwagę na to, że mam czarny t-shirt za 120 zł, no i białą bluzę za 199 zł. Druga opcja to są tak naprawdę rozszerzenia, takie dodatki, które możemy dorzucić sobie do tych produktów. No i w ramach tego określiłem, że do moich produktów mogę dodać sobie napis za 25 zł, przedłużyć rękawy za 15 albo użyć elastycznej tkaniny za 10. Cenę oczywiście wyrzuciłem z głowy, chodziło mi tylko i wyłącznie o to, żeby pokazać, jak to rozwiązanie działa i jak możemy pobierać sobie takie informacje, jak możemy z nimi pracować. I te dane są mi potrzebne do asystenta ofertowego, który potrafi stworzyć ofertę z dostarczonych danych i wiedzy pochodzącej z bazy danych. Co tutaj się znajduje? Na początek mam formularz. W tym formularzu ja tylko mówię, że chcę przygotować ofertę, odbieram sobie nazwę produktu, która jest tekstem oraz jakiś opis wykończenia, który jest polem tekstowym. No i tu do nazwy produktów ja sobie muszę wstawić jedną z tych nazw, która znajduje się w mojej tabeli. Natomiast opis wykończenia może być trochę luźniejszy, no i on będzie starał się dopasować na podstawie tego opisu wykończenia to, co ma zostać dostarczone dla użytkownika. Tutaj rzecz, której jeszcze nie ma, ale super by było, jakby się pojawiła, to jest element type dropdown i tu nie możemy mu wskazać w żaden sposób, żeby on pobierał te dane z tabeli. Być może dałoby się to załatwić jakimś expression, natomiast no bez tego expression zrobić tego nie możemy. Dlatego też tłumaczę, dlaczego wybrałem właśnie tę opcję z tekstem, a nie skorzystałem z jakiegoś innego rozwiązania. Dalej mam node, który pobierze mi po prostu wszystkie produkty z bazy danych.
I w ramach tego noda nie ma nic specjalnego. Jedyne, co się tutaj znajduje, to jest pobranie jednego konkretnego wiersza, który musi mieć taką nazwę, jaka została wpisana przez użytkownika do formularza. Jeżeli tak się stanie, no to wówczas ja sprawdzam, czy taki wiersz istnieje. Jeżeli ten wiersz istnieje, czyli jeżeli ten JSON name finalnie będzie istniał, no to wówczas wykonuję dalsze czynności. Jeżeli nie istnieje, no to wykonuję stop i w tym miejscu zatrzymuję mój workflow z informacją, że produkt nie został znaleziony. I po wykonaniu tego ifa pobieram wszystkie dodatki. Później jest taki fragment kodu, który mi mapuje i normalizuje te dane. I myślę, że najprościej będzie pokazać, jak ten workflow działa w praktyce, żeby też ta normalizacja i mapowanie była bardziej zrozumiała. Więc ja sobie otworzę formularz, robię sobie submit. W tym momencie mój workflow się uruchomił. No i tutaj, jak widać, przez cały ten proces już przeszliśmy, dostaliśmy jakiś wynik, już pokazuję, jak ten wynik wygląda. W tym miejscu ten kod dosyć jest taki troszkę bardziej rozbudowany. Ja w ramach niego wszystkie te dane, które tutaj otrzymałem, jak widzicie, get all extras to są wszystkie te wartości, które były mi potrzebne. No i dostałem wszystkie trzy wiersze. Tutaj akurat pojawił mi się pierwszy, czyli napis. Z ifa mam po prostu informację o tym produkcie, natomiast poniżej mam też informację o tym, że udało mu się znaleźć ten konkretny wiersz w bazie danych. Jest to właśnie wspomniana ta wcześniej biała bluza. I teraz w ramach tego ja sobie te wszystkie dane zmapowałem do takiej postaci, która będzie później potrzebna agentowi czy też AI-owi do tego, żeby stworzyć kompletne dane. No i napisałem, że produkt to jest biała bluza, ma być wykończony napisem elastycznym materiałem, cena podstawowa to jest 199 zł. Dodatkowo Selected Extras w tym przypadku to jest napis, który kosztuje 25 zł. No i tutaj totals net 24 i policzył mi cenę netto i cenę brutto. Jeżeli teraz przejdę sobie do tego kroku z LLM-em, no to zobaczę, że finalnie dostałem taki tekst, który jest ofertą. Ja sobie w ramach tego LLM-a stworzyłem prompt, zarówno prompt systemowy, w którym mu opisałem, jakie mnie dane interesują, jakie dane chcę przekazywać, oraz prompt też użytkownika, w którym po prostu mu napisałem, jakich danych się spodziewam, jakie są moje wymagania. No i finalnie dostałem informację. Produkt to biała bluza wykończona napisem na elastycznym materiale z bazową ceną 199 zł Dodatkowo wybrano napis w ilości jednej sztuki, którego cena jednostkowa to 25 zł, co daje sumę 25. Łączna kwota netto wynosi 224 zł, przy stawce 23% to 51,52, a cena brutto wynosi tyle. Z jakiegoś powodu widzę, że elastyczny materiał mu tu uciekł, więc to jest rzecz, którą trzeba byłoby jeszcze nad nią podumać, ale myślę, że w ten sposób pokazałem Ci mniej więcej, jakie korzyści daje korzystanie z tej bazy danych. W momencie, w którym mamy konkretne wartości, tak jak w przypadku formularza, to wszystko jest proste. Natomiast jeżeli mamy gdzieś polegać na AI-u, no to niestety okazuje się, że trochę ten proces może za bardzo powycinałem, trochę zbyt dużo rzeczy z niego usunąłem, bo oczywiście produkcyjnie takich problemów nie mieliśmy. Natomiast jeżeli chodzi o ten przykład, jak widać, udało się jakąś ofertę finalnie stworzyć. I to już wszystko na dziś, a jeżeli ten film Ci się podobał, to koniecznie napisz w komentarzu, jaką inną rzecz chciałbyś zobaczyć zautomatyzowaną w n8nie na tym kanale. Ja raz jeszcze bardzo dziękuję za wspólnie spędzony czas i przypominam, że na stronie Dokodu jest możliwość zapisania się na warsztaty, gdzie z mojej strony zobaczycie kilka ciekawych technicznych trików, jak wykorzystać n8na w codziennej pracy. Dostaniesz dodatkowych 10 workflowów, które będziesz mógł wdrożyć w swoich projektach praktycznie od następnego dnia, a od Aliny dostaniesz solidną dawkę wiedzy prawniczej, która pozwoli Ci robić to wszystko w pełni legalnie. Dzięki i do usłyszenia już niedługo. Cześć!